To jemy dzisiaj? Czy to jemy dzisiaj?
Niekoniecznie dzisiaj.
Czy to czasami jemy?
<laughs> Jasne, zjemy. Chociaż tej akurat.
Co jemy? Czy jesteśmy weganami, czy jesteśmy wegetariankami, czy jednak jemy trochę kiełbasy czasami? To jest dzisiejszy temat. Zapraszamy do oglądania.
Super.
<laughs> Ja nie wiem, czy to... Tak, to lepiej jak... Aha. O, to jest to.
Teraz.
Teraz. Cześć kochani. Tak jak mamy tutaj Szefirek.
Szefirek.
Bardzo często Szefirek.
Szefirek.
Gotowy?
Aha.
Taki męski teraz jesteś? <laughs> Okay. Bardzo często usłyszę, ja nie wiem jak ty, ale jestem gdzieś i ktoś mi mówi, ale czy ty tego możesz jeść? Czy ty na pewno to jesz?
Aha.
Bo wiem, że wy jecie taki, nic nie jecie, taki bardzo specyficzne i się boję, czy ty to jesz?
Nic nie jecie. Mhm.
I ja tak, ja zawsze się gubię, bo mówię, ale ja nie rozumiem, o co chodzi, my jemy wszystko.
Ja rozumiem.
Ty rozumiesz?
Ja rozumiem, bo
Bo taki mamy,
taki imidż ludzie, poza tym ludzie sobie dodają do tego, co my, bo ja nigdy nie powiedziałem, chociaż promujemy zdrowy styl życia, promujemy jedzenie zgodne z naturą i zaraz może mi też, może będę miał okazję wytłumaczyć, co to znaczy.
no sporo dodaję. Mhm. Wyłącz telefon podczas nagrania, szefie.
No właśnie, miałem wyłączony i...
O, jest twoja mama. Co tam, mamo? My nagrywamy. <laughs> Co to? O, skończyła. Myślała, że jestem zła.
Nie, mogło się rozłączyć. Dobra, wyłączyłem.
Tak? Aha.
Więc ja mogę o sobie powiedzieć, że ewolucja tego, co jadłem i też tego, jak jadłem, jak do tego podchodziłem emocjonalnie i mentalnie, o których mówimy w tej serii Jak jeść, plus jeszcze wiele innych niuansów, że to była, u mnie to była wielka ewolucja.
Czekaj.
I dalej to jest i myślę, że u każdego to jest ewolucja do momentu śmierci. Wtedy można by było powiedzieć, ok, ta osoba była to wtedy i wtedy jadła to.
A właśnie. Mhm.
Wtedy można określić, ale dopóki nie ma, dopóki to jeszcze się dzieje i to jest, to jest szansa, że jutro to będzie zupełnie coś innego.
Tak.
To jest szansa, że to wyewoluuje w innym kierunku zupełnie, bo na przykład ta osoba się przeprowadzi do jakiegoś ciepłego kraju i z mięsożer nagle się stanie.
Tak.
Więc tutaj ja u siebie zauważyłem pewne Poza tym, że to jest ewolucja i dalej się ta ewolucja dzieje, ja jej pozwalam się dziać, czyli nie trzymam się sztywno jakichś zasad żywieniowych. Kierunek mam zdrowe ciało i zdrowy umysł, w zdrowym ciele zdrowy duch. Czyli to jest mój kierunek, a to, co po drodze się dzieje, ja to po prostu pozwalam. Jeśli Irek się obudzi, ma chęć na bułkę z salami, to jest bułka z salami, albo jajka na miękko, czy cokolwiek by to nie było. Coraz rzadziej zauważam, że jak mieszkamy w czterech porach roku w Polsce, coraz rzadziej mam ochotę na to, żeby jeść, poza letnimi sezonami, poza miesiącami letnimi, coraz rzadziej mam ochotę na to, żeby jeść zimne, surowe warzywa i zimne, surowe owoce. Sałatka owocowa, która była moją, powiem, że taką, jak nie było codziennie albo kilka razy dziennie nawet sałatki owocowej, to coś było nie tak.
Podstawa.
Także na tym jechałem przez wiele lat. Teraz coraz rzadziej, szczególnie okres jesienno-zimowy. I widzę, że to, że pozwalam, to się dzieje przeze mnie. Natura przeze mnie się jak gdyby wysławia i to jest dyktowane, to nie jest zależne od tego, co ja myślę, kim jestem, czy ja się czuję wegetarianem, czy nie.
Mm.
To zupełnie to odsunąłem i pozwalam przez siebie działać przyrodzie. I przyroda mi podpowiada, albo wręcz przyroda w szerokim tego słowa znaczeniu je. To, co ma być zjedzone, to, co temu ciału będzie służyło w tej konkretnej sytuacji, w tym klimacie, o tej porze roku, powiedziałbym, odkąd jesteśmy w Polsce, coraz bardziej gotowane jedzenie i coraz większa ilość mięs, czyli zjadanie innych istot. Z czym do końca dalej mam, nie jestem ułożony, ale pozwalam ciału decydować to, co ma być zjedzone.
Mhm.
Nie trzymam się żadnych sztywnych norm, ani weganizmu, ani witarianizmu, ani wegetarianizmu, chociaż bywa dzień, tydzień, może nawet cały sezon jakiś letni, że jestem, ja o sobie, ale na pewno nie jest to normą, nie jestem ani wegetarianem, nie jestem nikim, jestem po prostu sobą i słucham ciała i konsumuję to, czego ciało potrzebuje w formie pysznie przyrządzonych potraw.
Mm.
Także jestem wszystkożercą.
Tak?
Mhm. To nie jest przypadkiem, że my na tym kanale nigdy nie powiedzieliśmy, nie rozmawiajmy w ogóle o jakiejkolwiek kategorię, jakiejkolwiek szufladę, jaki jesteśmy, czy jesteśmy mięsożerne, czy weganami, czy wegetarianami. My specjalnie tego nie robimy, bo my chcemy wyciągnąć tę ramę, którą człowieczeństwo i głowę lubi kładać, bo wtedy wiesz, w jakie społeczeństwo masz twoje towarzystwo weganami, sense przynależność.
Sense of belonging, przynależność.
I ja to widzę wszędzie. My specjalnie tego nie robimy. My mówimy o pewne cykle, pewne potrzeby detoksu. My funkcjonujemy na detoks, czyli podczas zimowy sezon. Irek, wiem, że my też mamy tutaj sąsiad. Ona dosłownie kilka razy nam dała żywe kurę albo kaczka i to jest straszne, a my nawet nie prosiliśmy o tym, nie chcieliśmy i nagle mamy istot, który mamy jeść na obiad i my jesteśmy totalnie odpowiedzialne od początku do końca zarządzanie tego. I to było bardzo trudne dla mnie, bo ja dam Irkowi tego, bo ja też za mięsem to nie jest, ja nie jem za bardzo, bo ja się źle czuję, po prostu mi brzuch nie, ja mam bardzo wolne trawienie i on ma bardzo szybkie, więc ja nie jem dużo mięsa, bo moje ciało tego nie lubi. Ale powiem Wam, że pierwsze kilka lat w Polsce, jak przyjechałam tutaj z Nowego Jorku, który jest jednak wiele cieplej, bo wiele krótszy sezon, tam jest wszystko ogrzewane, jak gdziekolwiek idziesz. Ja jadłam tam same owoce. Byłam w Nowym Jorku weganką i to czułam w głowie bardzo sztywne ramy miałam dla siebie. O, jestem weganką, tutaj robię, mam swoje szkoły jogi, swoje i wszyscy jesteśmy tacy sami i fajnie, i mamy społeczeństwo, ale powiem Wam, że nigdy nie czułam bardziej ocenione <laughs> niż ten okres czasu, jak byłam weganką. Bo cokolwiek robiłam, czułam, jak ktoś patrzy na mnie, czy ja dobrze robię. Okazało się, że ta czekolada ma coś tam i to już nie jest wegańskie i wszyscy w tej szkole jogi mi przypominały o tym. Chodziłam z taki futra, który kupiłam second hand. To nie było prawdziwe, ale wszyscy patrzyli na mnie, jak możesz to nosić. I jakby dla mnie czułam Ten ocena, ten taki agresje wegańskie. Mój brzuch bolał przez tyle soju, jedzenie soi cały czas. Nie miałam okres kilka razy, bo miałam taki zatkany estrogeny wysokie. To było dla mnie bardzo, moje skóry było brzydkie. Najtrudniejszy czas, okres miałam, jak byłam weganką. My nie jesteśmy weganami, chociaż jak robimy jakiś cykl detoksu, ten żywienie terapeutyczne to faktycznie to jest wegańskie. Ale to jest po prostu, żeby wycofnąć, wyciągnąć te rzeczy, które krótkoterminowa, o to chodzi.
Krótkoterminowa terapia żywieniowa,
I
która dla każdego, niezależnie od tego, gdzie jesteście na co dzień, dla każdego ma doskonałe rezultaty działania.
czy jesteś... To jest... Tak, działanie, tak. I to jest dla zdrowia, a nie dla społeczeństwa, nie dla kategorii, nie dla przynależność. To nie o to chodzi. To jest dla ciała jako zmieniany olej samochodowi. Robić detoks, żeby lepiej robić retoks, żeby lepiej się cieszyć życiem, żeby lepiej smakować jedzenie.
Mhm.
I jak przyjechaliśmy do Polski, ja pamiętasz, ile razy chorowałam? Jak próbowałam jeść sałatkę owocowe całą zimę, jak byłam wegetarianką albo surowe jedzenie, bo ja wegetarianką też przypadkiem byłam w Nowym Jorku, bo można. A w Polsce spróbowałam pierwsze kilka lat i chorowałam. Chorowałam, chorowałam, chorowałam cały czas, bo nie dostosowałam moje ciało do odpowiednie <clears throat> jedzenie, do odpowiedni klimat. A jednak polskie jedzenie podczas zima, ten zakwaszenie ciało, trochę mięso, trochę ciepłe jedzenie, zupę, kapustę, ziemniaki, to ma sens do tego klimatu. To naprawdę ma sens. Więc moje ciało teraz jest trochę więcej wagi zawsze mam <clears throat> w Polsce w zimę i pozwalam na to. Moje skóry teraz jest bardzo fajne, bo nie zmuszam ten witarianizmu, kiedy pogoda nie za bardzo tego.
Sprzyja. <clears throat> No, to ciekawe, też mi przypomniałaś o kilku rzeczach.
No. Co?
Bo nawet kiedyś próbowałaś coś znaleźć w necie.
Co?
Nie pamiętam już, co to było, jak się ogrzać czy coś i nagle znalazła kogoś, kto jej mówił jak, nie pamiętam już, co to było, jak się ogrzać jedzeniem, tak?
Pamiętasz? Ja się tak... To było Fully Raw Christina.
No.
I to było kobieta z Teksasu, która była w Raw Foodist i oglądałam film, bo chciałam jakieś porady, bo ja chciałam jeść surowo.
Jak sobie dać, jak się ogrzać chyba, tak?
Tak, jak dać radę, jak się ogrzać, będąc witarianką w zimnym klimacie.
I się okazało, że ona
Kurwa, i się tak wkurzyłam, bo ona w Teksasie mi daje takie porady. I co ona mówiła, pamiętasz?
No nie pamiętam, ale w każdym razie kilka takich momentów było.
Ja pamiętam. Wściekłam. Wiesz, co ona mówiła? Ona mówiła o świeczkach. Weź świeczka, siedź przy tej świeczki i ogrzej się. I ja normalnie myślałam, chyba żartujesz. W takim wielkim chałupie, tak zimno i ja mam siedzieć przy świeczce.
Szaleństwo. Ja jestem całym sercem z wegetarianami i z weganami, dlatego że kocham zwierzaki i uważam, że to jest bardzo dobry nurt, bardzo istotny nurt, ale jest chorobą samą w sobie, bo jeśli krzywdzimy drugiego człowieka, bliźniego swojego, dlatego że on zjadł kawałek mięsa i mu ubliżamy albo go niszczymy, to myślę, że to jest jeszcze gorsze niż zjedzenie tego zwierzaka.
Jak twoje... Tak. To jest ten samą agresja. Jak my byliśmy w Nowym Jorku, jedliśmy inaczej. Jakbyśmy byli w Afryce, byśmy jedli inaczej. Jak tutaj jesteśmy, jemy inaczej.
Oczywiście nawet wyjazd do Italii, na Sardynię i już jemy inaczej, przez miesiąc jemy inaczej.
Dla nas jest zupełnie tak, tak. I my też, to było dla nas ważne, bo my też musieliśmy trochę skruszyć nasze... Irek był witarianin wiele, wiele lat. On jadł tylko, on był wegetariankiem wiele, wiele lat. My też wychodzimy z tej sztywnej ramy, też my. My też, <clears throat> ja też na początku tego kanału, ja byłam wegetarianką, bardzo ścisłe, chciałam, żeby dzieci, pamiętasz te początki, ja bardzo chciałam, żeby dzieci były wegetarianki, mam tylko moje, wszystkie moje przyjaciółki są wegetarianki i ja bardzo chciałam się mieścić w tej ramy, bo chciałam pomagać zwierzętom, chciałam, a dla mnie to było też potrzebne, żeby wyluzować. To było potrzebne, żeby nie oceniać moje dzieci, żeby pozwolić, że oni jedzą to, co oni chcą. Ja nie mogę narzucać z góry. Więc nasze ewolucje jako małżeństwo, jak my się poznaliśmy, my tylko jedliśmy, my byliśmy wegetariankami razem. Ale po prostu tak jedliśmy razem, to nie było zmuszone, chodziliśmy do wegańskiej knajpy, bo po prostu takie czasy mieliśmy na początku. Nawet nie rozmawialiśmy o tym, że taki będziemy jeść, nie inaczej. A teraz będąc w Polsce, to się zmieniało. Mając sąsiedzi, którzy nam dadzą kury, kaczki, po prostu widzimy teraz, że trochę się zmieniało dzięki nasze dzieci, ich woli. I też próbujemy iść za tą falę. Okej, teraz jesteśmy w tu.
Uważam, że ważne jest, aby każdy zaakceptował zarówno swoje wybory i nie robił nic na siłę, jak i wybory wszystkich wokół. Nie oceniał i z tym dochodzi się do pewnego
Wolność.
Spokoju, tak.
Spokoju i wolność.
Wolności, bo jak...
Dając drugi człowiek wolności, dając sobie wolności najpierw.
Tak. Okej.
Gotowe?
No, myślę, że...
Okej. Myślę, że wszystko powiedzieliśmy.
Nie wszystko, ale dobrze.
Aha, dobrze. Ujęliśmy ten temat.
Ja się czuję lżejszy.
Tak? No właśnie.
No.
Dzięki, że byliście z nami, kochani. Nie jesteśmy weganami, nie jesteśmy wegetarianami, chociaż może jutro będziemy. Może dzisiaj na razie jestem bretarian, bo jeszcze nie jadłam. Więc to tak różnie bywa u nas. To do zobaczenia i pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, szefie. Dużo zdrowia
Lepiej, no, pa, pa.
i pysznego jedzenia.